Witam wszystkich. Dzisiaj Honda Accord dwa tysiące dziesiąty rok, ósma generacja, dwulitrowy R dwadzieścia trzy. Pokażę Wam autko, które ma piętnaście lat. Jest w moich rękach dość długo. Dzisiaj sobie w wolnej chwili zrobiłem jedną rzecz, mianowicie poprawiłem sobie zabezpieczenie antykorozyjne podwozia. Położyłem suchy wosk specjalny do podwozi na elementy zawieszenia, jaką jest, yy, trawersa z przodu, z tyłu belka zawieszeniowa. Tak jak powiedziałem, zawsze w moich materiałach podkreślam, że elementy zawieszenia jak drążki reakcyjne czy wahacze, nie konserwuję tego, nie czyszczę z uwagi na to, że to można w każdej chwili wyjąć, wypiaskować. Skupiam się zawsze na tych elementach, które są newralgiczne, trudne do odtworzenia i do zregenerowania. Także jeśli chodzi o płytę podłogową, yy, o przednią trawersę, skupiam się na tych elementach. To już Wam pokazuję, jak to wygląda. Zobaczcie, to jest trawersa, to są elementy nośne. Tak wygląda konserwacja. Tu nie ma żadnej rdzy, uwierzcie mi. To auto jest naprawdę konserwowane, regularnie patrzone, doglądane. Tu wszystko, nie wiem czy będzie widać, wszystkie elementy tam przy podłużnicach, wszystko jest wywoskowane. Dół chłodnicy również. Tak wygląda trawersa, jak widzicie. To jest położony suchy wosk na to do podwozi, tak jak powiedziałem, jest taki matowy. Tak to wygląda. Tu w profile wszystko, zobaczcie, poszedł forsz. Każdy jeden otwór, podłużnicę również, w trawersę również. Tu wszystkie elementy są przelane, wywoskowane. Zobaczcie, jak to wygląda w środku. Tak wygląda w środku. Tam jest gruba warstwa, naprawdę bardzo, bardzo wnikliwie to robię. Silnik suchutki. Tam macie przód. Wszystko jest wyczyszczone, zabezpieczone. Podłoga, przewody hamulcowe, tunel, ściągane wszystkie elementy termiczne pod osłonami. Wszystko jest wywoskowane specjalnym woskiem. Tył, tutaj również widzicie, pod osłonami, pod zbiornikiem. Tu wszędzie płyta podłogowa. Zobaczcie, tłumnik Sankey, oryginał, nieskorodowany. Tylna beleczka. Zobaczcie, poszedł teraz wosk do środka, żeby to od środka również nie rdzewiało.
Tutaj, tutaj, tutaj. Wszędzie praktycznie tłumik oryginał, również Honda nieskorodowane. Wszystkie elementy z tyłu wywoskowane. To było wszystko ściągane. Tak to wygląda. Teraz góra, zobaczcie. Wszystko w wosku. Przewody hamulcowe. Każda jedna część tego samochodu, tam gdzie powinna być zrobiona, zabezpieczona, jest zrobiona i zabezpieczona. Tak jak tu widzicie podłogę, wszystkie otwory przelane. Wszystko jest zabezpieczone, uwierzcie mi, jest robione cyklicznie, co roku sprawdzane, uzupełniane i dotryskiwane na bieżąco. Jedna uwaga. Pokażę Wam teraz hamulce. Hamulce są co roku ściągane. To akurat jest zestaw A T E. Przejechany ma cztery tysiące. Yy, uwierzcie mi, że te hamulce sobie zawsze robię co roku. Czyli robię sobie ich konserwację, demontuję wszystko i zobaczcie jedną rzecz. Czemu robić taką rzecz jak sprawdzenie i smarowanie co roku? Zobaczcie, te podkładeczki, te blaszki były dawane na smar, na A T E. Widzicie całą gamę smarów, w zależności od tego, czy do gumy, czy do elementów klocków. I zobaczcie, pojawiła się rdza. Mimo że to było robione rok temu i dawany był smar odpowiedni w te miejsca, odporny na wymywanie i na sól. Także zobaczcie po wyjęciu blaszek, co jest. Widzicie? Także jeżeli ktoś myśli, że wyjęcie, założenie klocków i jazda do końca, no niestety, to auto jest co roku przeglądane, hamulce przed zimą sprawdzane, rozkręcane, smarowane. Po zimie również, czyli praktycznie dwa razy w ciągu roku wszystko jest rozkręcane, wszystkie gumki sprawdzane, smarowane są prowadnice, wszystko jest wyciągane i patrzone. Eee, jeszcze jedna rzecz. Aha. Ktoś się kiedyś pytał o gumki. Później może Wam pokażę, jak one idą. Eee, tak czy inaczej, jeżeli ktoś chce sobie zadbać o swój układ hamulcowy, to róbcie to cyklicznie, co roku, przynajmniej chociaż raz w roku, bo zobaczcie, co jest mimo użycia specjalnej chemii w postaci smarów dedykowanych dla układu hamulcowego i tak ta korozja się pojawia. Oczywiście nie w takim stopniu, ale widzicie, już są pierwsze naloty, które mówią o tym, że jak ktoś będzie dbał, czyścił to i smarował corocznie, nie będzie miał problemów z układem hamulcowym.
Tak to wygląda. Oczywiście pasty, wszystko idzie pod tłoczek, bremscylinder pastę, to na prowadnicę w tym miejscu, oczywiście po, po oczyszczeniu. Wszystko składam, klocki jak widzicie jeszcze praktycznie idealne, przejechane trzy cztery tysiące A T E, yy, też będą wyczyszczone, wszystko będzie złożone, wyjęte gumki, dołożony smar, sprawdzone wszystko dopiero złożone na odpowiedni moment przy dokręcaniu samego jarzma.